Cześć, Sebek z tej strony. Yy, nagrywam filmik dlatego, że dostałem trzy przesyłki. To jest pierwsza przesyłka od Michała Kotlickiego. No, coś nie może ostrości złapać. Dobra, to jest przesyłka od Michała. Tutaj mam przesyłkę od Kuby, nazwisko. A w sumie mogę pokazać, bo tak się podpisujesz na YouTubie. Tylko dzięki. I dostałem jeszcze jedną przesyłkę, taką mega wielką, ale szczerze mówiąc nie wiem od kogo. Patrzcie, ile tu jest w ogóle znaczków. <laughs> No nie wiem, dobra, to otworzę to i zobaczę, co to jest. Bo naprawdę nie mam pojęcia. Oj, trochę mi się tu Ronaldo. A, bo to tak światło pada. Dobra, nieważne. Yy, otwieram tą dużą przesyłkę, zobaczę, co to jest. Czekajcie. Szczerze mówiąc nie wiem, bo się nikt nie podpisał. Czekajcie, otworzę tu poza tym. <clears throat> No, widzę, że już tam sporo ludzi gra w konkursie. Fajnie, cieszę się. Dobra, otwieramy. Oj, no jakiś plakacik. O, proszę bardzo. No, trochę tu rzeczy jest. O, jeszcze. Wszystko? Wszystko. Taka wielka przesyłeczka. Aż normalnie listonosz miał co dzisiaj nosić. Dobra, to zobaczymy. Może po kartach poznam, co to. Tu mam jakieś trzy lusterki. Zaraz zobaczymy. O, proszę bardzo. No to mi się podoba. O, tutaj jest Arsenal. Ale mi bardziej... A to jest Arsenal już z tym? Nie, jeszcze tutaj nie ma Özila. Proszę bardzo, Karim Benzema. No i super. To plakacik sobie tutaj. O kurde, od kogo jest ta przesyłka? Gdzieś go tu położymy. O, niech sobie leży. Dalej mamy plakacik. O, proszę bardzo. Morata. Ej, no to kurde, no jestem zadowolony. Tylko jeszcze nie wiem od kogo to. Tu będzie Morata sobie leżał. Dobra, zakryjemy Messiego tutaj, o. No już jestem mega zadowolony. Dalej mamy, o, Hiszpania.
Lubię Hiszpanów. Tu jest Iker Casillas, Ramos, Albero. No to fajnie. Ale nadal nie wiem od kogo. Tam kiedyś wspominałem w jakimś filmiku, że zbieram różne rzeczy związane z Real. O, no proszę bardzo, jeszcze Gareth Bale. O, nie no, super. Cristiano Ronaldo i Mascherano. Hmm. No nie wiem, nie mam pojęcia od kogo. Może coś tutaj gdzieś... Hummels. No fajny plakacik. Największe gwiazdy Ligi Mistrzów. O, Cristiano jest? Jest Cristiano. Dobra. I o, e, no kurde, szacunek dla tego, kto mi to wysłał. Mam takie zdjęcie nawet. Cristiano Ronaldo strzela z przewrotki. Ale czad. No super. <laughs> Kurde, ale nie mam pojęcia od kogo to jest, bo no nie ma. Bardzo bym prosił, żeby właściciel tej przesyłki, żeby do mnie się odezwał na P W, dobra? No bo tutaj nigdzie nie ma. Nie wiem od kogo to jest. A z nikim... A może po kartach poznam. Dobra, zobaczymy co tutaj mam. Tutaj mam jakieś karty, widzę. Yy, Snyder. No i coś nie mogę ostrości złapać. O, już jest. Snyder. Fernando. Lucas. Busquets. Kliestan, czy jakoś tak. No to są moje powtórki, ale przydadzą się. Dalej mamy, o proszę bardzo, no kurde, Casillas. Właśnie zaczynam zbierać te karty. Iker Casillas, euro. Super. No nie mogę, Callejon. Szkoda, że już go nie ma w Realu Madryt. Bardzo fajny piłkarz. No proszę, Contrao. I Laramendi. Nie no kurde. Ale zajebista przesyłka. I Gillette. No kurde. Ale fajna karta. O, to jest z tej, z Ligi Hiszpańskiej. Gdzieś tam widziałem takie karty. Ale młody. Nie no, super przesyłka. Naprawdę bardzo fajna. No tu mam jeszcze... I tu mam jeszcze jeden boosterek zaklejony. Zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Oj, może użyję sobie nożyczek, żeby tam nie zniszczyć. Ale jestem zadowolony. Tyle. Kurde, ale nie wiem od kogo to.
O, proszę. Limit Edition Samaras. No i coś nie mogę złapać. O, dobra jest. O, Lukas Podolski. Wanyama z Celticu. Timoszczuk. Limited Edition. No ktoś mi wysłał naprawdę. O, no proszę bardzo. Kuba Błaszczykowski. Fans Favorite. Oj, trochę szkoda, że ta karta jest. Ale dobra, coś z nią zrobię. Zaraz ją schowam. Kurde, ale zajebiste. Bardzo bym prosił, żeby osoba tej przesyłki się do mnie odezwała, dobra? Kurde, no nie mogę, tyle... Oj, tu mi się wszystko aż z wrażenia rozwala. Kurde, no nie mogę. Tyle piłkarzy Realu Madryt, no jestem tak zadowolony jak nie wiem. To też jest z tej ligi angielskiej. To też. Kurde, no ale fajne karty. Super, jestem strasznie zadowolony z tej przesyłki. Bardzo proszę, żeby ta osoba się do mnie odezwała, ok? Fajnie, dzięki wielkie. To był filmik numer jeden. Zaraz zobaczymy następne przesyłki. Jeszcze raz wielkie dzięki, jestem bardzo zadowolony. Fajne plakaty, naprawdę zbieram takie rzeczy związane z Ronaldo, z Realem Madryt. No super, naprawdę. Te karty też są fajne. Szkoda trochę, że ten Błaszczykowski jest trochę taki tutaj zgięty, ale ja go sobie zaraz tam jakoś coś z nim zrobię. Nic się nie stało. Dzięki. Jeszcze raz proszę, żebyś się do mnie odezwał. Pozdrawiam. Cześć.